O, ten pojazd to stał, proszę panią, jeszcze troszeczkę. O, w tym miejscu, o tak. O, mógł się zaczynać łotą, tam metr w tę stronę, metr w tę, to ja nie mierzyłem. I w tą stronę wzdłużnie, bo on był dłuższy, a wąski, no tak jak to PKS-y są. Tylko że od PKS-ów, bo teraz są długie, to krótszy był. A to był czysto biały, przezroczysty zewnątrz, a wewnątrz był czarny. Nie czysto tak czarny, tak czyściutko czarny szkląco, tylko tak ciut jakby siwawawy był. I oni mieli te garnitury takie same jak ten pojazd. Niby czarne, takie ciut jakby siwawe. Bo tutaj już tu przy końcu, jak tu miałem stanąć, za 20 metrów przed tym pojazdem, to kiwnął ręku, żeby stanąć. To ja wstrzymywałem konia, to konie młody. To jeszcze tak nie stawał szybko, tylko jeszcze tam krok chciał, jeszcze to jeszcze złapał i on za lejca i podtrzymał mi. I zeszli z wozu, kiwają na mnie, żebym ja zeszedł. To ja okręciłem lejce na kłonicy, żeby ten koń już nie leciał daleko, dalej. I idę z nimi. Jak idę z nimi, to dochodzimy do tego pojazdu. Taka windecka wisiała na czterech szpagatkach. To były te szpagaty tak wygląd, jak mamy u żelazka te sznury lub u grzejnika. O taki sam wygląd, tylko to był też biały, przezroczysty. I proszę panią, on stanął na jednym końcu, ja na drugim. I to w powietrzu, jak ja stanąłem, to szybko się uniesło w górę. To jak tamśmy dojechali, tam były drzwi otwarte, to już ja widziałem z dalsza, jak te drzwi były otwarte. Ale te drzwi nie miały zawiasów, tak żeby się otwierały, wie pani. Tylko tak się jakoś skręcane były. I jakśmy dojechali tam, każe mi wejść do środka. Kiwnął ręku, bo tam przecież nie mówił, tylko kiwnął ręku, żeby wejść. To ja wszedłem do środka, a tam nie było ani okna, ani tam jakichś lampków. Tam spoglądałem, to nie widziałem nic.
A widno było?
Bo jak drzwi były otwarte, to było widno, tymi drzwiami się widziało wszystko. Tylko zauważyłem w środku, wewnątrz, Tych gawronów czarnych, czyli kruki, tak, bo to na wsi nazywają i kruki, i gawrony, to około może 10, może 8, może 9, o tak, no ja i nie liczyłem, tylko plus minus tak o. Leżały tak wszystkie, tak jakoś na bok, mało nie na kupce, tak przy tej ścianie. To te ptactwo było nieruchome. Ruchome było, tylko nie mogło władać sobą, tylko tak skrzydłami ruszało, nogami ruszało, głowami. Ale było takie trętwe. Ale co oni im porobili, to ja nie wiem.
No ale co by było, jakby wzbili się w powietrze i nie ma, do widzenia.
No i pojechałbym i skończyłoby się, no i cóż tam, czy by mnie puścili, czy nie puścili, czy tak, to ja co mam do stracenia i dzisiaj, starość. Ja bym liczył, że może bym miał lepiej jak tu. <laughs> A cóż bym miał do stracenia? Panie, ja mam już 71 rok, to cóż ja bym miał do stracenia? Choćbym nawet i zginął tam. Tak trzeba umrzeć i tak trzeba umrzeć. No to co to? <laughs> Pokazał mi, żeby się rozebrać. No to ja się rozebrałem, liczyłem do pasa. Zdjąłem, bo to było zimno w te czasy, w środę, 10 maja zdaje się. To ja się rozebrałem, takie miałem jesionkę na sobie, zwróciłem, bluzę takie, koszulę zwróciłem. To on pokazuje mi, żebym się rozebrał do spodu.
Nie wstydził się pan przy nich rozebrać?
No cały coś miałem rozkaz i spokój, no jak do wojska szłem i musiałem się rozbierać, a cóż przy nich. Oni się uśmiechali, wie pani, tylko że to się nie uśmiechali jak my, tylko tak skrzywiali się coś, taki uśmiech mieli dziwny. Ale czy to może specjalnie tak, czy to, no nie wiem, no. No to ja zdjąłem dopiero buty, zdjąłem spodnie, no i stanąłem. To on przede mną miał takie dwa kółeczka, wie pani, o takie ja pani pokażę. O, tak jak talerzyki byli. To ten, co ze mną wjechał, wziął mnie tak za rękę, podniósł rękę i tak mnie przekręcił bokiem. On tak z boku mnie to samo zrobił. To później mnie odwrócił tyłem do tego człowieka. I ten z tyłu słyszałem, jak tam coś żegnęło tak. I później z drugiego boku to samo i pokazał, żeby się ubierać. No to ja się ubrałem. To on kiwnął ręku, żeby se pójść. Już wychodziłem, ale się jeszcze odwróciłem, tak mi jakoś nie pasowało wyjść, wie pani, od nich. To zdjąłem czapkę, bo tam już włożyłem tam w tym pojaździe. I tak skłoniłem się do widzenia, to wszyscy się ukłonili, również wszystka czterech, jak byli tam już. Wszyscy się ukłonili, no i pojechałem, zjechałem i tyle ich. Później się obejrzałem od wozu, no to nie wiem, dwóch czy wiele stało i patrzyli się tak na mnie, jeszcze jak będę jechał.
Ale zajechałem troszkę, już nie widziałem. Teraz pani tego kamienia pokażę. Tylko że tam urosła wolcha, kępa i ten kamień przyrósł. O, ten kamień jest o tutaj pod tymi korzeniami, pod tym pniakiem. O, tu gdzie, o, o. Na tym kamieniu są stopy człowieka. Małego dzieciaczka, takiego może roczniaczka. Są stopy takiego, co może mieć 12 lat. Stopka. I dorosłego człowieka całe odbicie nogi. Koło palc ta przegniecizna jest. I tak u lasecku tam pokute jest. Tam ludzie tam różnie tam sobie tak przepowiadali, że no taki kamień no cudowny, to, tamto, no wie pani, <laughs> tak no. Nie jestem przeciw religii, ale wie pani, no co nie widziałem, nie mogę twierdzić. A skąd mogą ludzie wiedzieć o świętym kamieniu, jak to jest kamień? To więc ludzie schodzili się, deptali, trędowali, później ojciec nie miał egzystu z tej trawy. To wziął tego kamienia, zabrał koło domu. Niech powiada, przychodzą koło domu i oglądają. To jak go zabrał, tak jakby dziś, to w nocy się śni, odwieź mnie, skąd mnie wziąłeś. Na drugą noc powołanie tego kamienia tak się śni, no. <laughs> Że odwieź mnie, skąd mnie wziąłeś. I to wie pani, było około 10 dni w każdej nocy. I wie pani, odwiózł i położył tam, gdzie był. I ten kamień leży do dzisiejszego dnia. To cały tego pniaka trzeba by wykopać, to by tego kamienia dostał. Ale wie pani, ja do tej pory tak nie bardzo tego kamienia dostawałem, bo by to samo było. Bo to by ludzie tu się znów interesowali, a tak to go tu nie ma na wierzchu. O, to ten kamień się odzywa.
To pamiętam, jak nam tatuś opowiadywał o tym, jak jemu się to przedstawiło, jak był jeszcze młodym. Te same łącze, co teraz ten opat ten jakiś tam był, to na te same łącze. To pas konie, parę koni i kolega był sąsiedzki, co z nim kolegował. Jeden siadał na jedno konia, drugi na drugie jechali. Pojechali się na nocku, nie puścili na tę trawę, a sami się pokładli. Leżeli sobie, były ciepłe rosy, ciepło były noce. <clears throat> I mówi, bo on zaraz usnął ten kolega, ja mówi, leżałem. Patrzę, a tu taką jasność się zrobiła w górze. I tak jakby się otworzyło tak na pół ten obłok. W jednej stronę i w drugą stronę, o tak się otworzyły. I tak jakby się obniżał.
To mówił, że widział tak jak aniołków, trzepotanie takie i tak jakby jakiś majestat taki w środku. A te aniołkowie tak trzepotali, tak wszyscy tak przed tym. On wołał na tego kolegę, żeby zobaczył ten kolega. Wołał, a Paweł, Paweł, wstań, Paweł, wstań. Ale on mruczał i spał.
Kontynuując tę sprawę dalej, udałem się na miejsce do tej wioski. Odnalazłem obywatela, który miał widzieć tych Marsjan. Razem z nim udaliśmy się we wskazane miejsce. To jest w odległości jakieś 300 metrów od wsi. Na miejscu tam, gdzie miał się pojawić ten pojazd i Marsjanie, tam nic my absolutnie nie zauważyli. Innych poza tym osób, które by cośkolwiek widziały, to była godzina 8 rano, jak ten gospodarz wracał, żadnych innych osób nie było poza nim. Moja sugestia w tej sprawie. Gospodarz wstał rano, pojechał na sąsiednią wioskę. Wracając z powrotem, przysnął sobie na wozie, ponieważ poprzednio takie w telewizji jakieś sensacyjne naukowe filmy były na temat tych pojazdów, na temat Marsa, na temat pojawienia się tych ludzi. Więc to sobie ten gospodarz skojarzył. Jeśli sobie przysnął, a na dowód powyższego jest namacalny znak, ponieważ koń z drogi zszedł i pasł się na odcinku jakieś 20 metrów, no, gospodarz musiał co najmniej te pół godzinki spać, zanim się przebudził, więc w tym czasie mogło mu się to i przyśnić. To jest moje wyjaśnienie.
Przyjechała milicja na przyszły dzień. Pyta się mnie, jak było. Ja im mówię. I ja im tu pokazuję, gdzie to stało, gdzie to. A powiada, tak pewno pan się upił. Pijany był i tak się przedstawiło. Ja powiadam panowie, ja nie piję wódki w ogóle, w ogóle nie piję. A to pan jechał, usnął i przyśniło się. Ja bym sobie to życzył, żeby ktoś widział to. Nawet i bardzo prędko. Pojechałem do domu, śpieszyłem się, żeby chłopaki przylecieli, zobaczyli, co to jest taki za pojazd, co to takie za ludzie, za pojazd. No i oni, wie pani, o ten syn, drugi, trzeci, polecieli tu, a ja konia wyprzągłem i przyszłem, ale tu już nie było nic. Było tylko mocno zdeptane, bo to wie pani, jak rosa jest i tak mokro z tej rosy, to są duże znaki i tu była duża trawa. Tylko że teraz się krowy tu pasie wokoło brzegi, to powyjadały.
Tak, a jeszcze wie pani, oni się żywili, to było przezroczyste białe, jak sopel u tych dachów. To oni to sobie łamali, te dwóch, jakśmy dojechali. I ten, co ze mną wjechał, poszedł sobie łamał trochę. To się łamało tak lekko, jak to ciasto, tak jakby rogalik. I pokazuje na mnie, czy ja to będę jadł. A mnie się kiwnęło głową, że nie.
A szkoda.
Aj pani, teraz to by przyszłem do przytomności, ale w te czasy takie miałem zapomnienie.
Szkoda, miałby pan w ręku dowód.
Nie wiem, czy by mi dali do kieszeni. Czy oni by kazali to zjeść, to nie wiem. No i cały interes tyle widziałem. Staremu zobaczyć takie to nie jest wielka filozofia. Ale wartało widzieć. Życzyłbym i pani taki pojazd zobaczyć. <laughs> No, wszystkiego najlepszego.